Ostara, czyli wszystko się rozpoczyna wiosną. Nowa miłość, nowe wiatry i nadzieje, że wszystko przychodzi z nową energią wiosny. Od 20 marca po 23 marca Celtowie świętowali Ostarę, czyli kiedy następuje wiosenne przesiedlenie. Noc już wreszcie oddaje swoją siłę dniu, a on zaczyna realizować swoją energię. To jest powrót czasu, to jest zmiany energetyczne, które niosą poszerzenie świadomości, wewnętrznego obudzenia i zmian realności. Energie zewnętrznego świata stają się silniejsze i oni będą wpływać na nas. Dlatego w tym okresie dobrze zakładać jakąś tradycję lub nawet robić rytuał. Ostara to jest święta narodzenia. Słońce wchodzi spotkać swoją siłę i to symbolizuje nowe życie i nowe energie. To jest radość owoców, rodzenia, odnowienia. Bogini Ostara symbolizuje energetyczny kanał nowego świadomości. Ona przypomina o tym, że w każdym z nas jest określony zapas siły i ją należy wydawać prawidłowo. Tak jak teraz wpływ energii zewnętrznego świata jest wielki, to można zrobić rytuał, który harmonizuje relacje twoich i otaczającego środowiska. I ten rytuał pomaga odrzucić niepotrzebne wątpliwości i odnaleźć moc psychologiczną albo psychiczną. Ostara wzywa ku równowagi i dlatego starać się we wszystkim odnajdować złoty środek, przeżyć życie umiarkowanie i regulować swoje emocje. Można wejść w stan medytacji i poprosić bogini Ostarę, żeby pomogła przepracować wszystko, zobaczyć inaczej negatywne momenty, które zostali jeszcze w przyszłości. I te zbiegi okoliczności, które jeszcze wywołują lęk, ich można zmienić. Po prostu poprosić bogini, żeby ona ukierunkowała swój promień na nasze przykre sytuacje, dała swoją energię i pomogła zobaczyć sytuację z innej strony, uwolniła od napięcia. Dlatego trzeba zaakceptować tą sytuację jak coś ważnego, że ona niesie mocny karmiczny ładunek, a znaczy zmiany powinny dotknąć wewnętrzny cech. Przemyśleć, co przeszkadza zmienić siebie, co trzyma w zewnętrznym świecie, jakie wątpliwości, jakie cele. Wyobrazić, że te wątpliwości odchodzą od nas w postaci ciemnej energii, a ich miejsce przychodzi jasna, świetlista i człowiek wypełnia się tymi świetlistymi, dobrymi cząsteczkami. Można wyobrazić swoje wątpliwości w postaci dzika, z którym należy zawalczyć i walcząc uwolnić swój gniew.
A siła zwierzę wejdzie w was w postaci waszej mocy. I wtedy wasza moc wewnętrzna, potencjalna obudzi się, nastawi na zwycięstwo. Jeśli nie możesz zaufać temu rytuału, możesz pomyśleć, że realność to zupełnie inna rzecz. Oczywiście to będzie zależało od twojego myślenia. Czy zaakceptujesz ten kanał Ostary, czy nie. Czy ty nastawisz siebie na męstwo? No wtedy oczywiście przyjdą próby losowe, ale energia w tobie się wzmocni. Przyjmie nowe kształty w twoim życiu. Możesz wchodzić w walkę z zewnętrznym światem i wygrać tą walkę. A potem wszystkie sytuacje, które będą się powtarzać, trudne, będziesz znosił lżej i twoje rany będą goić się szybciej. Drugi rytuał, pierwszy rytuał to ze zwierzem, z którym ty walczysz, wypuszczasz swój gniew, wymieniasz się tą siłą energii i otrzymujesz zwycięstwo, a drugi rytuał to możesz zrobić z kartą Tarot, czyli wziąć słońce, miecz i gwiazdę i wyobrazić, jak każdy symbol staje się żywym i dzieli się z tobą energią. To jest bardzo silna energia. I poprosić o bogini Ostarze błogosławieństwa, żeby ta siła i energia weszła w twoje dłonie i stopy, żeby ona otoczyła twoją aurą i wypełniła ją sukcesem, siłą i mocą. Tylko ten rytuał mogą robić ludzie, którzy uważają się już, że oni są samodzielni, silni i gotowi jeszcze znaleźć przez taki rytuał podtrzymania. Ale jeśli w swoim charakterze ty nosisz niespokój, boisz się zmian, to ten rytuał po prostu może nie zadziałać. On zadziała, czyli otrzymasz tą moc i energię, ale wtedy wykorzystasz ją jeszcze bardziej w swojej wątpliwości, niespokój i przestraszenie się. Następnym razem chcę powiedzieć, jak można zrobić sobie rozkład za pomocą metakart, żeby zobaczyć twoje współdziałanie pomiędzy tobą a światem zewnętrznym, bo to teraz to będzie ważne. Otwiera się kanał Ostary i ona daje nam moc i siłę dlatego, żeby my byliśmy zwycięzcami w świecie zewnętrznym, bo świat zewnętrzny będzie wpływał na nas bardzo mocno.